Cześć, witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj przygotujemy kolejną bardzo fajną dekorację potrawy. Tym razem będzie to dekoracja myszka zrobiona z rzodkiewki. Takie rzodkiewkowe, w pełni jadalne myszki często gościły u mnie na stole, jak jeszcze byłam małą dziewczynką i śniadania zawsze były o wiele, wiele smaczniejsze. Takie myszki możecie też śmiało posadzić na swo-, na naleśnikach, na przykład razowych, czy też półmisku z serami. To zaczynamy przygotowanie. Na początku skracam miejsce, w którym rzodkiewka była przymocowana do listków, jednak nie obcinam go całkiem, bo to będzie przyszły ryjek naszej myszki. Nie obcinajcie oczywiście też ogonka. Następnie od spodu odcinam niewielki fragment, dzięki temu myszka będzie stabilniej siedziała na kanapce czy też naleśnikach. Następnie robię nacięcia, takie na skos. To są nacięcia, w które zaraz będziemy wkładać uszka myszki. Następnie nożem delikatnie robię otworki na oczka. Teraz ten fragment, który wcześniej odcięłam, aby myszka równo stała, przecinam na pół i to będą właśnie uszka. Te uszka ostrożnie wsuwam wycięte wcześniej nacięcia i jeszcze musimy dorobić oczka. Oczka możecie zrobić z pieprzu, gorczycy, a nawet jeżeli chcecie zrobić większe oczka, to mogą to być oczka zrobione z goździków, ale też możecie narysować je po prostu na przykład majonezem. Nasza myszka jest już gotowa. Teraz wystarczy ją już tylko postawić na talerzu i będzie świetną dekoracją. Na pewno wszystkim się spodoba, zarówno młodszym, jak i starszym domownikom. Zachęcam Was do przygotowania takiej jadalnej, uroczej dekoracji potrawy, a po więcej pomysłów, przede wszystkim na przepisy, zapraszam Was na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.